No było widać na boisku, że gra Beniaminek Fortuna pierwszej ligi z wicemistrzem Polski. Na pewno pożyteczny sparing. Nasi piłkarze zobaczyli, co, co znaczy Ekstraklasa. Szkoda, że ten wynik jest tak wysoki. W karnych wygraliśmy oba konkursy, także są jakieś pozytywy.
No właśnie, ktoś spojrzy na wynik i może pomyśleć, no ta Chojniczanka nic nie grała, ale na tyle, ile mogła, tyle się starała.
Znaczy chwała chłopakom za to, że podjęli, podjęli, podjęli grę, podjęli walkę. Staraliśmy się wyprowadzać piłkę spod własnej bramki. Bramki padały zbyt łatwe po błędach indywidualnych, co w lidze się nie może zdarzyć, no ale myślę, że jest, był to bardzo pożyteczny sparing.
Jeżeli chodzi o grę w defensywie czy wyprowadzanie piłki z obrony, to takie mecze jak z Legią czy dzisiaj z Rakowem, no to duży tu jest materiał dla, i dla trenera, i naszego zespołu, żeby te różne schematy potrenować.
Pewnie, że tak. No, różne schematy, odwagę, decyzyjność i tempo, tempo gry. My zagraliśmy dzisiaj kolejny sparing z bardzo dobrym rywalem. Jesteśmy w okresie przygotowawczym. Ta forma i świeżość nie jest na optymalnym poziomie, dlatego ta piłka też nie słucha się tak, jak powinna.
No teraz w środę teoretycznie trochę luźniejszy przeciwnik. Trochę inaczej będzie można do tego meczu pewnie podejść.
Znaczy, no, nie będzie to markowy przeciwnik, ale będzie to przeciwnik, z którym niedawno graliśmy ostatni mecz w drugiej lidze. Mamy teraz dwa dni na przepracowanie, przepracowanie i przygotowanie się do tego meczu.
No jeszcze tutaj takie ważne pytanie, jeżeli chodzi o te mecze, jaka to jest dla trenera i dla zespołu nauka, ile materiału tak naprawdę z tych spotkań jest do przełożenia na, na ligowe mecze, bo tak jak się pytałem trenera o mecz z Legią, no jednak tak dobrych zespołów Fortuna pierwszej lidze nie ma.
Nie ma tak dobrych zespołów, ale też są zespoły, które potrafią grać wysokim pressingiem, odbierać piłkę i my dzisiaj próbowaliśmy z tego pressingu, który, o którym wiedzieliśmy, że Raków będzie, będzie zakładał, próbowaliśmy krótkimi podaniami wyjść spod niego. Nie zawsze się udawało, stąd też pewnie taki wynik.
Po pierwszym tygodniu tak naprawdę już tych sparingów, tak trzy, trzy za nami, już coś by trener pewnie może powiedzieć też o naszych nowych nabytkach, czy jest trener zadowolony z procesu wprowadzania ich do zespołu.
No, przyjęli się bardzo dobrze. Teraz jest czas, czas taki, że każdy gra po czterdzieści pięć minut, oni też. Wydaje mi się, że na pewno nam pomogą.
Na pewno y, lekcja trochę, trochę piłki od, od zespołu Rakowa. Sam, sam wynik pokazuje, że y, no ciężko było nam tutaj ugrać coś więcej.
E, aczkolwiek e, jestem <laughs> zadowolony z tego, że, że gdzieś próbowaliśmy mimo wszystko mm, wychodzić tą piłką, utrzymywać się przy niej jak, naj, jak najczęściej. E, mówię, no nie zawsze to wychodziło, ale, ale, ale te próby były podejmowane i, i, i nic, tylko praca i żeby, żeby, żeby wskoczyć jeszcze to, ten poziom wyżej.
No niedawno tak naprawdę jeszcze grałeś na boiskach Ekstraklasy i to grałeś przeciwko Rakowowi Częstochowa. Chojniczanka też tam lata temu z Rakowem Częstochowa w jednej lidze się mierzyła, no teraz jest to rywal, który no bardzo nam odjechał.
Tak jak mówię, no jest to, jest to już rywal na, na, na innym poziomie. Widzieliśmy nawet, nawet rywalizację o, w zeszłym sezonie o Mistrzostwo Polski i, i wszyscy byli yy, może nie tyle w szoku, co, co, co zadziwieni yy, no super poziomem Rakowa, także tak jak, tak jak mówisz, na pewno jest to yy, rywal, na którym wiele się drużyn opiera i wzoruje. No ale my musimy patrzeć na siebie. Ja jestem zadowolony z tego, jaki my tu mamy pomysł, z pomysłu trenera i, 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 i tego, że chcemy się utrzymywać przy piłce, chcemy kreować i, i taki futbol ofensywny, z tego co widzę, preferujemy.
No dla Ciebie to trzeci mecz w Chojniczance, co prawda jeszcze nieoficjalny, ale dzisiaj miałeś szansę wyjść teoretycznie takim tym mocniejszym w zestawieniu, bo tak tu grałeś w drugiej połowie zawsze.
Tak, no teraz to pierwszy mecz, w którym, w którym od początku zagrałem, ale no jest jeszcze dużo czasu do pierwszego meczu ligowego, także tutaj dużo pracy jeszcze przed nami i, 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 i no mówię, ja tutaj robię wszystko, żeby pokazać się z jak najlepszej strony trenerowi, żeby, żeby wiedział, że jestem gotowy do gry od, od początku zawsze i, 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 i to jest mój cel.